Jadymy na pielgrzymka z ekipą pięciu ludzi. <laughs> Trocha nas jest. Mamy zamiar dojechać, porzykać. Słoneczko wschodzi. Pogoda się zapowiada dobrze, a jak zagrzmi, to Piotr już będzie w aucie. <laughs> Zaś miło z Piotrusiem jechać. Leszek padoł, że nie pojedzie, a w końcu jechał.
Na Dzień Matki trzeba jechać do matki.
No to koniecznie, nie? Marek, Brunek, Aleksa przymuszać nie musiał.
Żeby kogo fontanny nie pykły.
I Przemek na samym przodku. Tu jeszcze jeden na nas czekał, ale jakoś znieruchomiał. Zamorz borok. Ale gmła piękna. Ale ładnie, nie? To zielone to nie ma do nas, nie? O kurde! Za ostre hamulce. Teraz jadymy przez Brama Piastowsko. Tu były mury obronne w tym miejscu. Brama wjazdowo na rynek. Do grodu.
Tak. To dojeżdżōmy. Tu bydymy czekać na Marklowice.
Godzina 18 kilometrów. Najkrótszą trasą, jaką możliwe było dojechania.
Aleks, najmłodszy uczestnik. A kto je najstarszy?
Nie wiem.
Tyś je starszy ôdy mie.
Starszy ode mnie, to wiem, ale czy tam ktoś jeszcze starszy?
Sie nas zbiero coraz wiyncyj na Dziyń Matki do Pani Matki. A żory do nas bydōm ścigać nas. Nie, gościu godo, jo pana znōm. <laughs> Nastympny etap, sōm my w Orzeszu na rynku. Dołōnczōł do nas Janusz z Gabrysiem. Gabryś padoł, że se kupi elektryka, bo sie mu fajnie jedzie. Jadymy dalij, co?
Jadymy, jadymy.
Na rondzie prosto. Leszek, dej se na jedynka, bo ci prōndu braknie.
No, nie braknie. Powerbanka.
<laughs> Powerbanka, bo Piotr tam ciōngnie jako za nami.
Jedzie, jedzie.
I pan Przemek Super Koła nōm lideruje. Leszek na jego rowerze jedzie teraz, prōndu mu brakuje. <laughs> Nie, jest dwōch, co bez prōndu jadōm. Sōm my na trasie powiatu mikołowskigo, szlak rowerowy powiatu mikołowskigo. Nasza ekipa. Fany wiejōm. O!
Ukraina, Białoruś, Litwa, Rosja.
Uhu, cześć!
Trzy razy na głowie. Idę na grawera.
Z dziewki najlepsze mi idzie.
Tak. Piotr na tym elektryku dobrze ciągnie.
W Mikołowie przerwa na Orlynie. Kawka orlynowsko.
Bardzo dobro.
Bardzo dobro. Eskorta policji. Jesteśmy na A4 prawie. Ekipa cała. I Pieter na swoim elektryku. <laughs> Nie, on je na no.
Jadymy, chłopy!
Jadymy!
Ale
Niedziela towarowy. Nie, parę lat temu też jak był w Piekarach, ale nie na pielgrzymce, no tak jak se pojechał, nie?
Zajechać po niedzieli od nas z Zielonego Mostu. Taka runda na 150 km jakaś tam pod Gliwice, przez do tych cystersów, tam do trasa poobjeżdżać.
Aha. Bytom!
Witam Moszczenica, cześć!
Cześć, cześć.
Jadymy za wami od Żor.
Czasami przed nami.
No tak.
<laughs>
A teraz wolimy za wami, bo my...
Zostało 4,5 kilometra.
I smile every time I think of the first night that we kissed.
Piekary, zostało 2,5 kilometra.
You waited in the doorway till I finally pulled you in. I never found a wine intoxicating as your lips. I knew right then I never want another pair of them. I've never laughed as freely as I did beneath the trees, hearing you tell stories while I tried to sit and read. I've seen my share of storms, but in your voice I found my peace. So I laugh until my stomach hurts while you lie there next to me. But baby, there's no way that I won't cry when I see you walking down that aisle. All eternity wrapped in one space and time. It's in your eyes, dressed in white to be my bride.
No tu jakaś probostwo jest podobno. Jest centrum pielgrzymkowe. Górką idą mi do góry, tam stawiają, to jest cały obrząd. Pół godziny my się spóźnili. Dobry.
Dobry.
Ja was witam całą ręką.
Ja was też.
Cześć.
Witam serdecznie.
Cześć, Franek.
To ja Franka znam, ale na druga strona się nie Bo ja ze złamaną nogą z wami wszystkie trasy pojeździłem.
Cześć. Franek jeszcze nie, żywo nie widział. Ja?
Witajcie, cześć.
No, ale na żywo tak miło, inaczej zawsze, nie?
No.
No.
Okej.
Rowery mamy zeskładowane. Aha, farorzowi domy jakoś ofiara po tym, żeby na przyszły rok nam zaś tutaj zagwarantował takie piękne pomieszczenie. O. Chłopcy pilnują, ja ich mam nagranych, o. A Pōnbōczek też pilnuje. O.
Jestem w kościele, czyli gdzie jestem? W czym?
Po mszy Aleks już jest lekko podleczony. Głowa pod kran. A tu już wszystkie komunikanty przyszły. Tu my mieli rowery w Samhanej.
Ci dwaj przygotowani, co dojechali. <laughs>
Pan Kukla by już jechał jakieś piwo wypić.
Może dwa nawet.
Może dwa nawet.
Ilu nas jest, tyle może wypijemy.
No.
Każdy by po kolejce wziął.
I jak zwykle, żeby stąd wyjechać, to trzeba mieć cierpliwości trochę.
I found love and courage are like two hearts in a dance. Wherever the one goes, the other dares to take a chance. So I took a knee, and now I get to take your hand. And with you by my side, I'm stronger than I've ever been. Oh, baby, there's no way that I won't cry when I see you walking down that aisle.
Ja, ja, ja.
All eternity wrapped in one space and time. It's in your eyes, dressed in white, to be my bride. Oh, be my bride. Oh, for the rest of my life. Baby, there's no way that I won't cry. I remember you walking down that aisle.
Czerwone halt.
All eternity in history, my dreams and my delight are in your eyes, dressed in white, and I'm gonna hold you every night, my bride.
Zielone.
Ale fajnie pachnie! Gaździna się odkryła. I zaś z powrotem my są w Żorach na rynku. Po 110 kilometrach. Aleks, tam nie wolno pojazdami jeździć.
Jadymy?
Co? Jadymy, jadymy.
Ale tam driftem.
Ja się mi bloku, już nie umiem pedałować i za chwilę.
No, sorry. A może spinka? Mieliśmy awaria, urwała się keta, ale mieliśmy takiego pana, co tam teraz odlywo.
Piwko się wypiło, postawiło.
To nie ma to jak mieć fachowca ze sobą.
Tak jest.
Dokładnie.
I wszystko zrobi.
Bardzo szybko, bardzo szybko i sprawnie.
To sypa super koło.
To było jak na F1, jak na pit stopie, jak opony zmieniają, to było 5 minut, 5 sekund.
Tak jest. 5 minut. Nie było nawet.
Nawet 2,5 minuty.
O, to ten szpec. Mało, że jest dobry w handlu i w prowadzeniu firmy, to jeszcze umie keta naprawić. I to w 3 sekundy.
Musi cały czas tam jeździć.
Zostało jeszcze 13 kilometrów.
You always find me here.
10 kilometrów do kościoła.
When the world thinks that I've disappeared, you know just where to look. You know
No, jeszcze zdążyć przed tymi czarnymi chmurami dojechać. Bo tam przed nami coś wisi.
No, my zdążymy.
Kurde, ja będę musiał naginać.
My zdążymy.
Naginać prędko, żeby my dojechali. Uwaga.
Auto.
On ma pierwszeństwo.
Również dziękujemy.
Żegnamy pątnika. Grzechy mu odpuszczamy, nie?
Tak jest.
No, także
To weź.
Fajna wycieczka była miła, towarzystwo piękne, naprawdę. Będziemy jeszcze raz.
to do zobaczenia.
Fajnie, dzięki jeszcze raz.
the moon awaits the night. Ooh, The sun awaits the day, yeah, and I'll await the time when I look you in the eyes and say, oh, I'll say I do. I do, I do, I do, I do. I do, I do, I do. And I
Niy, bo ôn mōm szo, a drugi jeszcze niy wiym, czy przijechoł sej pōńci, czy niy.
Słuchajcie, a my teraz piōnty bieg i ciśnymy, żeby przed tym czŏrnym zdōnżyć.
No ja, bo żeby wōm niy dolało. No to jedźcie.
Nie wyjdzie.
Cześć,
cześć. Cześć wam. Auta. Auto jedzie, ale dobra. Ostatni podrygi baterii od Aleksa, ale jeszcze jedzie. Dzięki Aleksowi cała drużyna przetrwała, bo wykorzystał bateria najsłabszą i ten gościu, który ją miał, po prostu dojedzie do dōm. Mówię prawdę? No, zostałeś bohaterem dzisiejszej wyprawy.
Through the calm and the wind, through thick and through thin, through the losses and wins. Oh, I do, I do, I do. Through rich and through poor. Oh, my heart is yours. Through sickness and health. Oh, I do, I do, I do.